Cześć, z tej strony Amelia i dzisiaj zagramy sobie w Bombit 4 i jest ze mną dzisiaj moja siostra. Mów trochę głośniej.
Nie chce mi się mówić głośniej, bo mi gardło boli.
Dobra, losowo. Dalej na normalnym, dalej.
Nie. Są te okulary? Pokaż.
Tytuł. O nie!
Pokaż te okulary, czy są. Chcę zobaczyć.
<laughs> Akurat nie ma ich.
Nie.
Dobra, tu są takie stroje, takie.
I fajnie.
<laughs>
Ej, dobra.
No ładny ty masz.
Zobaczcie.
Coś jest?
A ja nie.
Zamieniasz się?
No dobra.
<laughs>
Nie.
Please.
Nie.
No dobra. Jedziemy.
A ja nie będę to oglądała.
Nie widzę! Czekaj, stop! Stop! I już jesteśmy.
Bo nie widzieliśmy.
A nie, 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 to są bomby.
Ale tu się laguje.
Lagi.
To co? Te latający dywan.
Ja chcę!
O, umierzyła trochę.
Pomożesz?
Nie mogę, musisz się do mnie przykopać.
Wiesz, jakie to są lagi? Jak tropikalna wyspa, jak tropikalna wyspa.
Czemu my nic nie mam? Ciebie już nie ma! Przepraszam.
Sorry za Michę. Michalina.
Jestem zdenerwowana.
Jak tropikalna wyspa.
Ej, mogliśmy te młotki grać.
Jak tropikalna... No, robimy rysunek.
Rasta.
Na główne. Start. Gdzie to jest?
Tu są te.
To?
Nie. To zabijamy.
Zbierz 10 monet. Jedziemy?
No, na dwóch. Na dwóch.
2, 5 plansz, 2.
Ile? Na razie 5 plansz.
Jak tropikalna wyspa. Teraz jest zamiana.
Ej no! Nie.
Cicho.
Ja lubię tu.
Jak tropikalna wyspa. Jak tropikalna wyspa.
Już możemy jechać.
Jak tropikalna wyspa.
Tak.
Jak. Już jesteśmy.
Lagowało nam się.
Start. Tu zbierz. Dalej.
Powinien mnie udok. Ciebie?
Ej, czekaj, się to robi. No.
No. Klik. Tu.
Klik tu. Dobra.
To było mocne. Ja tropikalna wyspa.
I gdzie jesteś? O, widzę monetkę.
Dawaj, ona jest moja, ta kacha jest moja.
Moja.
No moja! Pizzę widzę.
<laughs> Mam jedną monetę. Traktor!
Mam dwie. Gdzie?
No tam wziął już. O, pizza.
Traktorka. <laughs>
Dajcie mi kasiorkę.
Porwał traktorka.
Daj mi!
Teraz mnie już nie zabijesz.
A ile on ma monet? 0.
To.
No on. Ja mam. Ty masz najwięcej.
Ja?
Tak.
Czekaj,
Ty masz 2.
On kasiorkę zniszczył.
Ej, on z... Kasiorka. Chodź tu, kasiorko.
Mam najwięcej kasy. Dobra, już tak nie tnie. Zobaczymy na filmie to już.
Dajcie mi ten pistolet. Ej, no daj mi tą kasiorkę.
Ej, oni nie zbierają nawet kasy.
Oni chcą zabić nas. Ej!
Mhm.
Już wygrałaś.
Zbierankę. O nie!
A mi?
Nie masz.
Nie. Dobra, jedziemy. No co, żona?
Teraz ty musisz wygrać. <gasps> Jak tropikalna wyspa.
Ja.
Nawet się nie próbuj do mnie tepać.
Czemu? Bo ja nie mam twojego teleportu.
To dobrze. <laughs> Mam najwięcej kasy.
Tamten ma.
Mam najwięcej kasy. Mam najwięcej kasy. Mam najwięcej kasy.
No bo my mamy 0.
2. Powinniście już coś mówić, wiesz?
O, ja zapomniałam.
Idę jemu po kasę. Lol.
Co?
A się zabrała.
Ona mi zeżarła kasę. Jaka jest kupa. Nie do ciebie. Kasiorka.
Ona mi zabrała kasę. Nie.
No, mam najwięcej kasy.
Ej, czemu? Ej, a ja miałam dwa kasy.
A ja mam 4.
Ej, co ty tu wyrobią?
Cześć.
Ej, ja miałam 3 kasy i mi nie zaliczyło tych kas.
Zabieram. Ale ja mam 7.
Już wiem, czemu tak laguje.
Czemu?
Bo gramy w Bombita.
No i co z tego?
Nie, zabrał kasę.
<laughs>
<laughs> Ja mam jedną, wy macie naj...
Adam no, nie, ja mam najwięcej.
<laughs> Do kogo się tepam? Do ciebie.
<laughs> Do mnie. A ja się pytam do niego.
Daj mi kasę.
Kaśka! Kasiarka.
Patrz, on mnie próbuje <laughs> tak zamknąć i za...
A ja mam kasiarkę.
Ej, spadaj!
Kto ja?
No!
Od tego.
No nie!
<laughs>
Ale ty jesteś wredna małpa. Sorry. No bo...
Nie przeklinam.
Ja nie przeklinam.
Przeklinam, bo nie muszę. Nie, nie, nie! O, o, o.
Ej, ty wygrywasz. <laughs> Nie masz wygrać, ja mam wygrać.
Ej, to mi kupuj teraz. Ja chcę mieć zajebistą piosenkę.
Ona ma...
Sorry, przepraszam. Załaduj. Nie.
Ej, ty masz ładniejsze. A ja mam... Patrz, co ja mam.
Daj.
Ale teraz ja wygrywam. I tak co po chwilę będzie.
Każdy, kto chce.
Micha, nie!
Czemu?
Bo ja zobaczyłam pierwsza tą kasę.
Ale ja do niej nie idę. Chcę do torta.
Już mam.
Patrz jak kręcę pupą. A ty jak?
O.
Ej, co ty do mnie chcesz?
Chciałam zobaczyć, czy tam będzie kasa.
Pokaż płacek na mój ekran. No nie bij mnie!
Zarobiliśmy jakąś kasę. Krepy.
Nie bij mnie.
Próbuję się dobyć. Wyjść.
Ja mam bomby.
Jak ten człowiek. Nie! Ona ma bomby laserowe.
Kasa!
To wygrywa ja, nie?
<laughs> Zarobiliśmy jakąś kasę. Znacie taką...
Cicho, oni tego nie oglądają, to z YouTube.
Okay. Granat! Chcę granata.
Patrz, ja wygrywam.
Ja mam granat.
Mam 6.
A ja mam granat. I dedłam się.
<laughs> Zarobiliśmy jakąś kasę? Daj mi, bo ja wygrywam.
Nie.
<laughs> O, yeah.
Nie! Chodź tutaj.
<laughs> Zarobiliśmy jakąś kasę.
Chodź tutaj.
Auć. Kaska!
Jak cię to mogło zabić?
No ty...
O, mam pogo!
O!
Mam pogo! Mam pogo! Mam pogo!
Bo ty zawsze coś musisz wziąć.
Mam pogo! Musiałam, nie wiedziałam, co to jest. A ja nigdy nie miałam pogoska.
Pogo. Miałaś.
Uciekam.
No
<laughs> Idę po nią. Mam ją.
<laughs> wzięłaś je.
Jeszcze jedno i wygram.
Raczej my wygramy.
Mam.
Skąd ty?
Ej, to się nagrywa?
Tak.
Tak. Dobrze. Bo gdzieś tam
Kup sobie. O, masz.
mam lepsze postacie niż ty.
O!
To ma więcej. Ja mam więcej!
Co?
Ty masz tyle? A ja mam tyle.
Nie, dobra. Jedziemy.
<laughs> Zarobiliśmy jakąś kasę?
Cicho.
<laughs>
O.
O, to też jest.
Uważaj.
Te jajko to śmieć. <laughs> Te jajko to śmieć.
Jedź. Ja idę do skrzynki.
Te jajko. Te jajko to śmieć.
To dupa.
To śmieć.
Przepraszam.
Dyki, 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 to śmieć, mie, mie, mie. Widzę jedyną kasę na tej mapie.
Nie. Ja też. I przeparkuję się do niej.
Ej, to jest nie fair. Jestem pierwsza. Lol, nie jestem. No nie!
Mam najwięcej kasy.
Mam najwięcej kasy.
O!
<laughs> Wow!
A! Jak śmiesz kobiecie tak? Dinozaur. Mam Dina. Który sam mnie niszczy.
Nie! Nie! Ej, widzisz też gdzieś tu dinozaura?
Co?
Też chcę mieć.
Gdzie?
Dino, widzisz gdzieś Dina?
Widzę.
Spadaj!
Nie.
Mam już 6.
Ty pipo.
Zarobiliśmy. Ej!
Sorka.
Zarobiliśmy jakąś kasę? <laughs> Zarobiliśmy.
Gdzie ja idę?
To będzie na nagraniu Micha.
Diaksy.
1, 2, Ja.
To wygra. Trzy kasy.
1, 2 i 3 diamenty.
A ja?
Jeszcze jeden dla zachęty.
O!
Ja.
Ale ładnie.
<laughs> Jak ręcznik wygląda.
<laughs> O, ej, zobacz, i to nie patrz, jak to nie wygląda. Dobra, jedziemy dalej. A ty też masz.
Ale mam ładniejsze. 1, 2 i 3. Mam kasę od razu. <laughs>
Masz najwięcej.
Tutaj była.
Masz najwięcej kasy, wiesz?
Ej, tutaj stała.
No wiem! Masz najwięcej kasy.
No widzisz? Teraz to się powinno samo zepsuć. Patrz. Gdzie są lagi?
Pierłam.
<laughs>
Przepraszam. Nie chcę iść po tą kasę. Uważaj.
Czemu?
No, nie bij mnie!
Nie.
A!
Nie. Jak tu śmierdzi. Ej, czemu mam jeden kasy?
Nie, dwa.
<laughs> Teraz mam dwa.
<laughs> No bo mam jeden kasy.
Teraz mam 2 złote. A ty jedynkę. Ej, ktoś ma już 2 złote, ja mam 3. Spadaj, Manfredgi. Nie.
Ale to będzie... No cicho! Bazuka!
Ona miała 3.
Dobrze, że nie miał granata. Mam 2 złote.
6.
Co?
7.
Widzę! Jestem pierwsza. <laughs> Patrz, ile mam bomb.
I was Sunday.
Raz, dwa, trzy. Trzy bomby. Ringi, ringi, ringi. A jaka wielka?
Ja nadal wygrywam.
Ringi, ringi, ringi.
Mama!
Ja
Aż podniosła.
Sobie. Nie możesz. Teraz ja.
Czemu nie mogę?
Sprawdź, czy ja mogę. No sprawdź, czy ja.
Ja też nie może. <laughs> Jakie ja dała pory. Nie! Wygrałam.
Dobra, teraz jedziemy. 10. Albo 20. Dobra, 10. Teraz to.
Nie, one ty były super.
Nie!
Cicho bądź. Albo to.
Nie, bo to są za kolorki, a to nie wiem.
No wiem, <laughs> ja to lubię. Masz tą swoją skórkę. Hula hej! Hula hej! A ty jak co robisz? Hula hej! Hula hej!
Dobra. Ej, ty wzięłaś hula. Zobacz.
Nie.
Aha. A.
Ej, i nic nie rób, stój tam.
Co ja?
Ja wygrywam.
Nie! Nie. Czarny. Nie mogę psuć.
Ej, twojej podłogi prawie wcale nie widać.
Wiem. Czemu wzięła fioletową babkę?
Wiem, okropnie się śmieję. No nie idź do mnie!
Czemu?
Spadaj! Mam najwięcej i chcesz, żebyśmy wygrali.
Raczej ty.
Nie! Będziemy mieli nowe stroje.
Au!
No weź! Sorry!
Czekajcie, mała kłótnia. Pa.
Pożegnaj się. Pa!
Pa.